Dzisiaj pokażę Wam rewelacyjny przepis. Będzie to polenta ze świeżej kukurydzy ze smażonymi leśnymi grzybami. Zaczynam od przygotowania polenty. Obrałem dwie kukurydze, podsmażyłem, poddusiłem ziarna z masłem, oliwą i następnie zmiksowałem. Do ciepłych dorzucam solidną porcję parmezanu. Mieszam to wszystko, żeby ser się rozpuścił i odstawiam i za chwilę zajmę się grzybami. Podsmażone grzyby układam na polencie. Są to moje pierwsze zbiory tego sezonu, także jesienny sukces zaliczony.